Proassist korzystamy z rejestracji telefonicznej, czyli rejestratorki medyczne pracujące w firmie Proassist odbierają połączenia od naszych pacjentów. Jednym słowem robią to za nas. Od kiedy pracujemy z firmą Proassist, nie musimy oddzwaniać do naszych pacjentów i nie musimy się martwić o połączenia nieodebrane. Dzięki temu mamy więcej czasu na pracę z pacjentem i więcej czasu prywatnego. Dzięki temu mamy w pełni wypełnione grafiki. Co nas przekonało, to że telefoniczna rejestracja Proassist pracuje 12 godzin dziennie w dni robocze. To dłużej niż gdybym zatrudniła pracownika na etat. Oczywiście na początku zastanawialiśmy się, czy poradzą sobie z dobrym rozpoznaniem potrzeb pacjenta. Na całe szczęście pokazali mi, jak wygląda ich praca, że mają przygotowany schemat rozmowy. Kiedy pacjent dzwoni, pani na rejestracji ma przygotowane wszystkie informacje. Jak się przygotować do zabiegu, jak do nas dojechać. Jeśli chcemy coś na bieżąco poprawić lub mamy inne wskazówki, zawsze możemy skontaktować się z panią Justyną, która czuwa nad działem rejestratorek. Rejestracja online to dla moich pacjentów wygoda i oszczędność czasu. Moduł pozwala zarejestrować się w dowolnym miejscu i czasie, bez konieczności odrywania się od pracy i dzwonienia do rejestracji telefonicznej. W ten sposób pacjenci oszczędzają swój czas. Kiedy pacjent umówi się na wizytę poprzez rejestrację online, to zarezerwowana wizyta od razu pojawi się w kalendarzu konkretnego specjalisty. Aplikacja, którą można pobrać na smartfona, wspiera nas w podologii mobilnej. Nasz specjalista nie musi mieć ze sobą komputera, bo dokumentację pacjenta wypełnia w telefonie. Jest również możliwość dodawania zdjęć przypadków, które od razu pokazują się w karcie pacjenta. A po zakończonej wizycie nasz specjalista może od razu umówić następną, ponieważ grafik ma dostępny w swoim telefonie. To bardzo proste i łatwe.